Witam, zapraszam do mojego kolejnego poradnika, w którym nauczymy się, jak pobrać i zainstalować czcionki na komputerze. Wchodzimy na stronę w w w kropka dafont kropka com i wybieramy, które czcionki by nas interesowały. Ja wybiorę sobie retro. Retro, retro, o, retro. Zjeżdżamy scrollem w dół i klikamy na download. Oczywiście tam mamy strony, możemy sobie zmieniać. Możemy nawet pobierać kilka czcionek naraz, klikając w zakładkę Download. Zapisujemy plik na pulpit. Gdy już pobierzemy, minimalizujemy wszystko, tworzymy nowy folder, nazywamy go na przykład czcionki. Przekładamy nasze nowo pobrane czcionki do tego folderu. Wypakowywujemy je w nim. Wchodzimy w, znaczy zaznaczamy wpierw, wchodzimy w start, panel sterowania, ustawienia. Czekamy, aż się załaduje. Mamy tu folder czcionki. Otwieramy go i przeciągamy nasze czcioneczki do niego. Czcionki teraz się instalują. Trochę długo to trwa, ale nie moja wina, okej. No, teraz możemy się cieszyć z nowo powstałych czcionek. Dziękuję za uwagę.